Witaj w domu, Bogusławie, w miejscu, gdzie przyszedłeś na świat.
Znowu jest słupszczaninem i znowu jest w Słupsku.
W lasach pomorskich, w tym ten w Słupsku, przy którym dzisiaj stoisz.
Czekaj, muszę Jankowi zdjęcie zrobić.
Pocztowym w Słupsku, a potem stał się naczelnikiem poczt pruskich.
Wszyscy patrzą w górę i wszyscy są fotografowani przez naszych fotoreporterów, fotografów.